Jedną z kluczowych scen ewangelicznych mówiących o Matce Bożej jest scena z Ewangelii Świętego Jana, w której Maryja stoi wraz z Janem pod krzyżem. Natomiast ojciec Jacek Woroniecki zwraca jeszcze w tej scenie uwagę na jeden moment. Na, na to, że obok Jezusa tak naprawdę jest nie tylko Matka i Jan, ale jest jeszcze dobry i zły łotr. I że to nawrócenie, które dokonuje się w życiu dobrego łotra, Dyzmy, ono dokonuje się pod spojrzeniem Matki Bożej. Że w ten sposób ona ma również w jakiś sposób uczestnictwo w nawrócenia, w nawróceniu tego człowieka, który słusznie ponosił, jak sam powiedział, swoją karę. My bardzo często jako kapłani spotykamy się z grzesznikami w spowiedzi, ale też w różnych innych momentach naszej kapłańskiej posługi. I warto od Matki Bożej uczyć się tego macierzyńskiego spojrzenia. Warto tak patrzeć na każdego grzesznika, jakby to było moje dziecko, bo w tym właśnie jest sekret spojrzenia Matki Bożej. Dlatego ona inaczej patrzy na tych, którzy byli ukrzyżowani wraz z Jezusem, bo w każdym z nich widzi swojego Syna. Święta Teresa z Lisieux, choć przeżyła całe życie w Karmelu, oddziaływała bardzo szeroko właśnie poprzez modlitwę. I dlatego również jest patronką misji. Nie wyjeżdżając z Karmelu, z Lisieux została patronką misji. Natomiast Teresa z Lisieux walczyła również o nawrócenie grzeszników. Ona sama pisała, że chciałaby być apostołem, który głosi Jezusa Chrystusa. Natomiast wybrała taki sposób życia w zakonie klauzurowym i z którego nigdy nie wyjechała. Jak wstąpiła za progi Kar- Karmelu, to już nigdy stamtąd nie wychodziła, aż do swojej śmierci w wieku, co warto pamiętać, dwudziestu czterech lat. Teresa z Lisieux, doktor Kościoła, zmarła w wieku dwudziestu czterech lat, a wstąpiła do Karmelu, jak miała piętnaście.
I Teresa walczyła również o grzeszników. Posłuchajmy tego, jak opowiada o tej walce sama Teresa. Słyszałam kiedyś, jak rozmawiano o wielkim zbrodniarzu, który miał być skazany na śmierć za straszne morderstwa. Wszystko wskazywało na to, że umrze, nie okazując żalu. Chciałam za wszelką cenę nie dopuścić do tego, by poszedł do piekła i wykorzystałam w tym celu wszystkie dostępne środki. Ofiarowałam dobremu Bogu wszelkie nieskończone zasługi naszego Pana, skarby Kościoła Świętego. Wreszcie poprosiłam Celinę, to jest jej siostra, by zamówiła mszę świętą w moich intencjach. Nie tylko mnie nie wyśmiała, ale jeszcze obiecała pomóc mi w nawróceniu mego grzesznika. Co też przyjęłam z wdzięcznością, chciałam bowiem, by wszystkie stworzenia zjednoczyły się ze mną w celu uzyskania łaski dla winnego. W głębi serca czułam pewność, że moje pragnienia będą zaspokojone. Niemniej, chcąc na przyszłość dodać sobie odwagi do modlitwy za grzeszników, mówiłam dobremu Bogu, że ufając niezłomnie w nieskończone miłosierdzie Jezusa, jestem najzupełniej pewna, iż przebaczy biednemu nieszczęśnikowi Pranciniemu. I wierzyć w to będę nawet wtedy, gdyby nie wyspowiadał się on i nie okazał żadnego znaku skruchy. Jednak o ten znak proszę, znak nawrócenia tego grzesznika, jedynie dla zwykłej mojej pociechy. Moja modlitwa została wysłuchana dosłownie. Nazajutrz po egzekucji wpadł mi w ręce dziennik Lacroix, otworzyłam go pośpiesznie i zobaczyłam. Pranzini bez spowiedzi wstąpił na szafot i gotował się do włożenia głowy w ponury otwór, ale nagle, poruszony niespodziewanym natchnieniem, obrócił się, chwycił krucyfiks podany mu przez kapłana i trzykroć ucałował jego święte rany. Potem jego dusza poszła przyjąć miłosierny wyrok. Tyle opowieść samej Teresy z Lisieux. Niezłomnie wierzyła w miłosierdzie Boga, ale prosiła o mały znak dla pociechy. Zobaczmy, że Teresa wykorzystuje wszystkie środki, aby ocalić jednego grzesznika.
Ilu wyspowiadaliśmy ludzi, ilu pojednaliśmy z Bogiem, ale czy wykorzystaliśmy wszystkie środki do tego, aby ktoś pojednał się z Bogiem? Ojciec Pio podobno dawał małe pokuty na spowiedzi i ktoś go kiedyś zapytał: ojcze, dlaczego dałeś mi tak małą pokutę? A bo ja przyjąłem ją na siebie zamiast ciebie. To jest postawa kapłana, który walczy o zbawienie grzeszników. Nie tylko ogranicza się do samego sakramentu, ale podejmuje walkę do tego, aby grzesznik powrócił do Boga. W nowicjacie bardzo często zachęcano nas do tego, aby wstać w nocy i się pomodlić za kogoś. I odpowiedzialny za naszą formację tłumaczył nam to w ten sposób. Zobaczcie, ile razy rodzice wstają do dziecka w nocy. Czasem są takie dzieci, że pięć, sześć lat, każda noc nieprzespana. I to nie wstaje się raz, cztery, pięć razy. Jak jest więcej dzieci, to pewnie więcej. A my ile razy wstajemy w nocy, żeby pomodlić się za tych, którzy prosili nas o modlitwę? Ile razy wstajemy, aby pomodlić się za grzesznika, który zagrożony jest grzechem ciężkim, śmiercią. Maryja uczy nas dzisiaj tego macierzyńskiego spojrzenia na grzeszników. Teresa z Lisieux pisze jedną piękną rzecz tutaj. Kiedy poprosiła Celinę, swoją siostrę, o modlitwę, ta jej nie wyśmiała, ale obiecała pomóc mi w nawróceniu mego grzesznika. To był jej grzesznik. Nie wiem, czy, czy często mamy takie podejście do, do grzeszników, którzy przychodzą do kratek konfesjonału, że to jest mój grzesznik, za którego ja jestem odpowiedzialny. Mój grzesznik, mój dobry łotro. Tak zawsze na grzesznika patrzy Matka Boża, jak na swoje dziecko. Uczmy się tego spojrzenia od niej.
Duszo Chrystusowa, uświęć mnie. Ciało Chrystusowe, zbaw mnie. Krwi Chrystusowa, napój mnie. Wodo z boku Chrystusowego, obmyj mnie. Męko Chrystusowa, pokrzep mnie. O dobry Jezu, wysłuchaj mnie.
W ranach swoich ukryj mnie. Nie dopuść mi oddalić się od Ciebie. Od złego ducha broń mnie. W godzinę śmierci wezwij mnie i każ mi przyjść do siebie, abym z świętymi Twymi chwalił Cię. Na wieki wieków. Amen.
Dzień osiemnasty Rekolekcji kapłańskich Oddanie trzydzieści trzy. Pod krzyżem. Spojrzenie na grzesznika. Z Ewangelii według świętego Łukasza. Jeden ze złoczyńców, których tam powieszono, urągał mu: Czy ty nie jesteś Mesjaszem? Wybaw więc siebie i nas. Lecz drugi, karcąc go, rzekł: Ty nawet Boga się nie boisz, chociaż tę samą karę ponosisz. My przecież sprawiedliwie odbieramy bowiem słuszną karę za nasze uczynki, ale on nic złego nie uczynił. I dodał: Jezu, wspomnij na mnie, gdy przyjdziesz do swego królestwa. Jezus mu odpowiedział: Zaprawdę powiadam ci, dziś ze mną będziesz w raju. Z książki ojca Jacka Woronieckiego Macierzyńskie serce Maryi. Tam u stóp krzyża stała się Matka Najświętsza po raz pierwszy świadkiem tego cudownego procesu nadprzyrodzonego, jakim jest skrucha chrześcijańska w jej najistotniejszych składnikach. Tu po raz pierwszy skrucha występuje w związku z samym aktem odkupienia, łącząc się z nim i w czasie, i w przestrzeni, tak ściśle, jak bardziej już być nie może. Jeśli sam dobry łotr, któremu serdeczny żal za zmarnowane życie kruszy duszę, nie zdaje sobie sprawy, że źródłem jego jest to serce, które obok zaledwie o kilka kroków bije w ciele boskiego skazańca, to dla Maryi związek ten jest oczywisty. Oczyma wiary widzi ona to promieniowanie boskiego serca, które przez swą miłość dla Ojca otrzymuje cudowną moc przenikania do wszystkich serc ludzkich i kruszenia w nich wszystkich przeszkód, byleby one tylko nie stawiały oporu i chętnie się poddawały jego miłosnej działalności.
Obejmuje ono i drugiego łotra, wiszącego po lewicy, i do jego serca też kołacze, szanując wszakże jego wolną wolę, która sama z siebie to jedno tylko może – oprzeć się łasce. Wolno nam przypuszczać, że w czasie tej uroczystej rozmowy między Chrystusem a wiszącymi na krzyżu skazańcami Matka Najświętsza wzniosła do nich swe przeczyste oczy i że do gorącej modlitwy przyłączyła i serdeczne spojrzenie macierzyńskie, zachęcające przestępców do wzbudzenia w sobie miłości do tego, którego opatrzność Boża dała im za towarzysza kaźni. U jednego z nich wszystkie jej wysiłki rozbiły się o zaślepioną i zatwardziałą w grzechu wolę. I serce jej z bólem niezmiernym musiało przyjąć ten wyrok opatrzności, na mocy którego Bóg pozwalał swojemu stworzeniu odtrącać swe miłosierdzie, szanując w nim ten dar stanowienia o sobie, którego mu sam udzielił. Za to w drugim z głęboką radością dojrzała odruch woli wywołany łaską, który zawierał w sobie i zwrot do Boga przez wiarę i nadzieję, i wstręt do grzechu, pełen skruchy i pokory, oraz łączącą to wszystko miłość, skierowaną tam, skąd go dochodził cichy i łagodny głos, zwiastujący mu, że dziś jeszcze będzie w raju. Z dziennika duchowego oblata benedyktyńskiego In Sinu Jesu, zapisane w środę dwudziestego piątego marca dwa tysiące dziewiątego roku. Maryja do kapłana. Jestem Twoją matką, którą mój Syn Jezus dał Ci na krzyżu w godzinie Jego ofiary. Ty zaś jesteś moim synem, drogim mojemu bolesnemu i niepokalanemu sercu. Jesteś bezcenny dla mnie i zawsze skrywam Cię pod płaszczem mojej opieki. Pozwól mi żyć z Tobą tak, jak żyłam z Janem, drugim synem mojego serca i wzorem dla wszystkich moich synów kapłanów po wszystkie wieki. Przemawiaj do mnie prosto i z całkowitym zaufaniem, wiarą w litość mojego matczynego serca oraz w moc nadaną mojemu matczynemu wstawiennictwu.
Nie ma takiej sprawy, której nie mógłbyś mi przynieść. Nie ma niczego takiego, czego nie mógłbyś mi pokazać, ani niczego takiego, czego nie mógłbyś mi ofiarować. Nawet gdyby to były twoje ciężkie grzechy. Cokolwiek jest mi podarowane przez moich synów, przyciskam do mojego serca. Wszystko, co jest nieczyste, każdy ślad grzechu zostają pochłonięte przez ogień miłości, który płonie w moim niepokalanym sercu. Ogień miłości, którym jest we mnie Duch Święty. Prawdziwy ogień Boży. Oddaj mi więc wszystko, co chciałbyś ofiarować mojemu synowi i jego ojcu. Stanie się czyste, jak złoto oczyszczone w ogniu, ponieważ przycisnę to do mojego serca. Nic nieczystego nie przetrwa w płomieniu miłości, jaki się w nim pali. Pozostanie tylko miłość. Oddaj mi twoją słabość, twoje grzechy z przeszłości, twoje codzienne upadki, a ja przekażę mojemu synowi jedynie miłość, którą pomimo całej twojej słabości pragniesz go kochać, a wraz z nim pragniesz kochać Ojca. Jestem twoją matką. Jestem matką, przed którą nie musisz niczego ukrywać. W czystym świetle Boga widzę nawet to, co sądzisz, że jest ukryte. Widok mojego syna, kapłana, zniekształconego lub zepsutego przez grzech, porusza mnie do głębi. Nie po to, by go osądzać, ale by okazać mu miłosierdzie i by użyć wszelkich środków, jakie mam do dyspozycji, by odzyskał zdrowie po spustoszeniach grzechu. Tak wielu, którzy walczą z nałogowymi przyzwyczajeniami i ze zgubnymi wadami, mogłoby zostać niemal natychmiast uwolnionych, gdyby tylko zbliżyli się do mnie z dziecięcą ufnością i pozwolili mi uczynić dla nich to, czego moje matczyne i miłosierne serce dla nich pragnie. Moja moc wstawiennicza jest nieograniczona, gdyż Ojciec tak postanowił. Kto się do mnie zwraca, nigdy się nie zawiedzie. Nie ma znaczenia, jak bardzo skomplikowany byłby problem. Nie ma znaczenia, jak nikczemny byłby grzech. Jestem służebnicą Bożego miłosierdzia, ucieczką grzeszników i matką wszystkich, którzy walczą z siłami ciemności.
Przyjdźcie więc do mnie. Mogę wam powtórzyć słowa pociechy wypowiedziane już wcześniej przez mojego syna. Przyjdźcie do mnie, a ja was pokrzepię.
Matko Boża, Niepokalana Maryjo, Tobie poświęcam ciało i duszę moją. Wszystkie modlitwy i prace, radości i cierpienia, wszystko, czym jestem i co posiadam. Ochotnym sercem oddaję się Tobie w niewolę miłości. Pozostawiam Ci zupełną swobodę posługiwania się mną dla zbawienia ludzi i ku pomocy Kościołowi Świętemu, którego jesteś matką. Chcę odtąd wszystko czynić z Tobą, przez Ciebie i dla Ciebie. Wiem, że własnymi siłami niczego nie dokonam. Ty zaś wszystko możesz, co jest wolą Twojego Syna i zawsze zwyciężasz. Spraw więc, wspomożycielko wiernych, by moja rodzina, parafia i cała ojczyzna były rzeczywistym królestwem Twego Syna i Twoim. Amen.